Dzień dobry, nazywam się Sylwia Żółkiewska. Jestem projektantką i edukatorką. W tym filmiku zaprezentuję trzy bezpłatne narzędzia cyfrowe, które ułatwią kreatywną pracę zespołową online.
Są to Dokumenty Google, Canva oraz Pixabay. Zacznijmy od Dokumentów Google. To bezpłatne narzędzie umożliwia wspólną pracę wielu osób w jednym dokumencie dostępnym online. W dokumentach Google wiele osób może jednocześnie notować i opisywać pomysły, zbierać inspiracje w formie linków lub haseł, notować ważne rzeczy do wykonania, notować wspólne ustalenia zespołu, a nawet prowadzić burzę mózgów. W porządkowaniu i wyszukiwaniu informacji w dokumentach Google pomogą funkcje takie jak tytuły i podtytuły, włączenie widoku konspektu dokumentu, wypunktowanie, tabelka i listy kontrolne. Aby wspólnie używać dokumentów Google, wystarczy, że jedna osoba, która posiada konto Google i adres Gmail, utworzy dokument, pobierze link i udostępni go współpracownikom. Współpracownicy nie muszą zakładać konta Google. Są trzy opcje udostępniania dokumentu Google. Opcja przeglądania dokumentu. Inni mogą przeglądać dokument, ale nie mogą w nim wprowadzać zmian. Opcja komentowania. Inni mogą tylko dodawać komentarze. Opcja pełnej edycji umożliwia innym pisanie w dokumencie i dokonywanie zmian. Uwaga! Jeśli osoby, które edytują dokument Google, nie są zalogowane do swoich kont Google, to wspólna praca odbywa się anonimowo. W dokumencie nie widać więc, kto co napisał. Każdy dokument Google jest zapisywany automatycznie na dysku Google osoby, która go utworzyła. Można w dowolnym momencie pobrać jego kopię w formie PDF lub dokumentu Word. Canva to kolejne bezpłatne narzędzie, które może przydać się w kreatywnej pracy online. Canva to program webowy przydatny do szybkiego tworzenia różnego typu grafik, np. wizualizacji pomysłu lub projektu w formie prezentacji lub infografiki, albo grafik do mediów społecznościowych promujących pomysł lub projekt, logo, plakatów, banerów, grafik do postów. Tworzenie grafik w Canva jest bardzo łatwe i intuicyjne, ponieważ tworzymy je na podstawie setek bezpłatnych szablonów dostępnych w podstawowej wersji konta. Każdy szablon można prosto edytować, zmieniać kolory, teksty, dodawać i usuwać elementy graficzne.
Można bez obaw o naruszenie praw autorskich dodawać i przekształcać zdjęcia dostępne w Canva albo wgrać na konto Canva i użyć własnych. W trakcie pracy nasz projekt jest automatycznie zapisywany na koncie Canva i można go edytować w dowolnym momencie. Gotową grafikę można pobrać na komputer w formacie PNG, JPG albo PDF. Aby korzystać z Canva, należy założyć bezpłatne konto. W Canva można pracować w kilka osób nad jednym projektem. Wystarczy, że jedna osoba utworzy projekt i udostępni go innym z opcją edycji. Jednak inne osoby mogą edytować udostępniony projekt tylko, jeśli same posiadają konto Canva. Wspólną pracę online można też zorganizować w inny sposób. Jedna osoba udostępnia swój ekran, na którym widać wybrany szablon i zmienia go zgodnie z sugestiami swojego zespołu. Trzecie przydatne narzędzie, o którym dziś opowiem, to portal Pixabay. Oferuje on bezpłatnie setki zdjęć, grafik, ilustracji w różnych rozdzielczościach. Aby pobrać zdjęcia, nie trzeba zakładać konta. Konto przyda się tylko wtedy, gdy chcemy pobrać materiały w bardzo wysokiej rozdzielczości. Pobrane materiały można używać i przekształcać bez obaw o naruszenie praw autorskich, ponieważ pozwala na to licencja, na jakiej udostępnia je portal Pixabay. Uwaga! Bardzo ważne jest, aby w projektach czy prezentacjach, które tworzymy, nie używać zdjęć, grafik i filmów, których nie stworzyliśmy sami i które są własnością innych osób lub firm, np. studiów filmowych. Najlepiej jest korzystać z tego, co oferuje nam portal Pixabay oraz domena publiczna i licencje Creative Commons, zamiast narażać się na kłopoty związane z naruszeniem praw autorskich. Więcej informacji o dokumentach Google, Canva, Pixabay oraz wolnych licencjach znajduje się w opisie pod tym filmem.
Zapraszam również do obejrzenia kolejnego filmu, w którym zaprezentuję zaawansowane funkcje aplikacji Canva, aplikację Filmora Go, która służy do montażu filmów, oraz formularze Google, które przydać się mogą do zbierania opinii o projekcie. Tymczasem trzymam kciuki za Wasze projekty i życzę Wam owocnej pracy online. Powodzenia!